Kundelek jest zawsze zdrowy i nie choruje? No właśnie, obalamy najczęstsze mity o mieszańcach. Kundelki są niezniszczalne i nie chorują. No nie. Każdy pies, niezależnie od rasy, może mieć problemy zdrowotne. To, że kundelek ma większą pulę genów, nie znaczy, że jest odporny na wszystko. Owszem, różnorodność genów może zmniejszać ryzyko niektórych chorób dziedzicznych, ale kundelki też chorują na cukrzycę, na choroby serca czy mają problemy ortopedyczne. Mogą być także alergikami, tak jak moja dzisiejsza pacjentka Hałka. Kundelki nie potrzebują weterynarza, bo same sobie radzą. Szczepienia, profilaktyka przeciwko pasożytom, badania. Kundelki potrzebują tego tak samo jak psy rasowe. Nie wiadomo, co z nich wyrośnie. Jeśli adoptujesz szczeniaka, faktycznie trudno przewidzieć, jaki będzie duży i jaki rozwinie charakter, ale z dorosłym kundelkiem, którego chcesz adoptować, od razu widzisz, jaki jest. Kundelki mają cudowne charaktery, ale pamiętajcie, że każdy pies jest inny. Mogą mieć lęki, mogą być nadpobudliwe, mogą mieć problemy wychowawcze. To wszystko zależy od doświadczeń i socjalizacji. Dlatego warto te wszystkie kwestie wziąć pod uwagę przed świadomą adopcją. Kundelki nie są warte tyle, co psy rasowe. Wartość psa nie zależy od metryki, tylko od tego, jakim jest towarzyszem. Kundelek potrafi być równie wierny, kochający i oddany, tak samo jak pies rasowy. Coś o tym wiem, mam w domu dwa kundelki. Kundelki nie nadają się do sportu czy do szkolenia. Kundelki potrafią świetnie się odnaleźć w agility, noseworku czy zwykłych treningach posłuszeństwa. To bardzo pojętne i bardzo bystre psy. Kundelki są wyjątkowe i nie dlatego, że są niezniszczalne, ale dlatego, że każdy z nich to jedyna w swoim rodzaju historia. Nie wierzmy w mity, kochajmy je, dbajmy i badajmy regularnie jak każdego psa. Tak, Chałeczko? No tak ładnie pachnie.
No i super.